Ponadczasowe, fantazyjne oraz praktyczne atestowane szkło bezpieczne. Szklane panele laminowane to idealne rozwiązanie dla wszystkich, którzy cenią sobie piękno połączone z funkcjonalnością. Panele szklane firmy Max Plus z trwałą grafiką stanowią doskonałą dekorację w domu lub w biurze i niebanalnie ożywią każde wnętrze. Max Plus to także wydruki wielkoformatowe, między innymi tapety trzy D. Wykwalifikowany zespół zapewnia pomiar, projekt oraz montaż u Ciebie w domu. Max Plus, agencja reklamowa, ulica Pułaskiego trzydzieści jeden, Kalisz.
Jestem Wesoły Romek, zbuduję z tobą domek. Odwiedź składy budowlane Wesołek.
Mega okazja. Kup kostkę brukową firmy Drog Bruk, a otrzymasz prezent. O szczegóły zapytaj sprzedawcę.
Materiały budowlane Wesołek, numer jeden w Wielkopolsce.
Mam bilet w pierwszej.
Ja w internetowej.
A ja w kablowej. I wszyscy macie dobre, bo Vectra to pierwsza internetowa telewizja kablowa. Ekspresowa łącze z rozrywką z każdego miejsca w Polsce. A klasyka kina. Podjazd. Kierunek H B O. Balet. Kolejna stacja.
Wybierz Vectrę. Telewizja i internet tylko za sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a H B O i Tidal na pół roku w prezencie. Zadzwoń sześćset jeden sześćset jeden sześćset jeden.
Czy wiesz, że smog każdego roku zabija w Polsce prawie pięćdziesiąt tysięcy osób? Walcz o czyste powietrze dla ciebie i twojej rodziny. Zamiast samochodu wybierz rower, transport publiczny albo spacer. Ociepl swój dom i postaw na ekologiczne ogrzewanie. Nie tylko zmniejszysz emisję zanieczyszczeń, ale też zaoszczędzisz, płacąc niższe rachunki. Zamiast narzekać, że sąsiad znów spala śmieci, uświadom go, że to zagraża naszemu zdrowiu. Bo jakość powietrza to jakość życia.
Jest piątek, dwudziestego szóstego lutego, Tobiasz Krakowski, pora na wiadomości z Kalisza, a dziś w programie. Problemy z dostawami szczepionek.
Szczepionki, które miały do, do, dotrzeć do szpitala w poniedziałek, nie dojechały.
Organizacyjnie to jest, to jest duży problem.
Tragiczny wypadek w Gołuchowie. Zginął trzydziestodziewięcioletni sportowy działacz. Opatówek dzięki unijnemu wsparciu inwestuje w wodę.
To tutaj jest najmniejsza suma opadów od wielu lat, wręcz od ponad stu lat, więc każda inwestycja, która to poprawia, jest zawsze mile widziana.
Tenis na najwyższym poziomie ponownie w Kaliszu.
Bardzo się cieszę, że druga impreza tej rangi odbędzie się właśnie w naszym mieście.
Mamy bardzo mocną drużynę, wszyscy są to zawodnicy Lotos P Z T Team.
Kaliski szpital nie otrzymał obiecanych siedemdziesięciu dawek szczepionki przeciwko COVID dziewiętnaście. Z tego powodu pacjenci już po raz drugi zostali przełożeni na przyszły tydzień, a zdaniem personelu nie ma żadnej gwarancji, że szczepionki dotrą w zapowiadanym terminie. Problem z dostawami preparatu ma nie tylko Okrąglak, dotyczy to całego kraju.
Szczepionki trzydzieści dawek na punkt co tydzień dostarczane są z Agencji Rezerw Materiałowych zazwyczaj w poniedziałki. W tym tygodniu jednak nie dotarły, między innymi do kaliskiego Okrąglaka.
Szczepienia seniorów przewidziane na piątek, na dzisiaj, siedemdziesiąt osób, w dniu dzisiejszym nie mogło się odbyć. Szczepionki, które miały do, do, dotrzeć do szpitala w poniedziałek, nie dojechały. O tym już wiedzieliśmy w ubiegłym tygodniu, że tak będzie i ci pacjenci zostali przesunięci na piątek, bowiem z systemu dystrybucji szczepionek, którym zarządza A R M, wynikało, że te szczepionki dojadą w piątek do szpitala. Tak się jednak nie stało.
Status zamówienia został zmieniony na poniedziałek pierwszego marca. Pacjenci zostali zatem przesunięci na przyszły tydzień.
Szczepienia się odbędą, jeżeli A R M w poniedziałek dostarczy e, szczepionki. Sytuacja jest dynamiczna i nieprzewidywalna, bowiem e, zmiana statusu zamówienia w trakcie oczekiwania na jego realizację powoduje właśnie takie, e, takie zawirowania.
Jak przekazuje nam rzecznik, preparat na szczepienia drugą dawką mają zabezpieczony. Problem z terminowym dostarczaniem szczepionek doświadcza także jedna z największych kaliskich przychodni Puls przy Polnej.
Niestety to prawda. Na szczęście te opóźnienia nie są wielkie, dotyczą dwóch, trzech dni, także zamiast na przykład w poniedziałek dostaniemy, dostajemy szczepionkę w środę. Przy tej ilości szczepień trzydzieści nie jest to w tej chwili duży problem, ponieważ przesuwamy pacjentów z poniedziałku, wtorku na czwartek, piątek i te szczepienia wtedy mogą być w danym tygodniu wykonane. Ale wiąże się to z problemami organizacyjnymi, dlatego że musimy wszystkie te osoby powiadomić, które już wcześniej miały informację o szczepieniu, o zmianie terminu szczepienia.
W przypadku przychodni przy Polnej opóźnienia dotyczą również szczepionek przeznaczonych na drugą dawkę.
To jest największy problem, dlatego że jesteśmy ograniczeni czasowo. Na szczęście producent dopuszcza przesunięcie tego terminu o kilka dni i takie terminy były w badaniach, które zostały przed dopuszczeniem szczepionki do użytku przeprowadzane, także nie ma tutaj żadnego zagrożenia dla osób szczepionych. Wszystkie szczepienia są wykonywane zgodnie z harmonogramem. Natomiast no, organizacyjnie to jest, to jest duży problem.
Drugą dawkę szczepionki Pfizera należy podać po trzech tygodniach od przyjęcia pierwszej. Producent dopuszcza jednak maksymalne przesunięcie tego terminu o cztery pięć dni. Podobne problemy z opóźnieniem dostaw szczepionek ma wiele innych punktów w całym kraju.
Od jutra wchodzi w życie zakaz używania szalików, kominów, chust, bandan i przyłbic. Obowiązkowe natomiast będzie noszenie tylko i wyłącznie maseczek. Dziś mamy ponad jedenaście i pół tysiąca zakażeń i dwieście pięćdziesiąt dziewięć ofiar śmiertelnych. A jak wygląda sytuacja w naszym regionie?
W Wielkopolsce wykonano niespełna cztery tysiące testów. osiemset sześć osób dostało pozytywny wynik. Jest osiemnaście ofiar śmiertelnych, w tym dwanaście miało choroby towarzyszące, a sześć wyłącznie z powodu COVID. Kwarantanną objętych jest ponad piętnaście tysięcy osób. W powiecie ostatniej doby wykonano osiemdziesiąt cztery testy i przybyło dziewiętnaście nowych zakażeń. Nie ma jednak przypadków śmiertelnych. W kwarantannie przebywa trzysta jedenaście osób. W mieście potwierdzono trzydzieści nowych zakażeń na sto dwadzieścia pięć wykonanych testów. Zmarła jedna osoba, która miała chorobę współistniejącą wraz z COVID dziewiętnaście. Kwarantannie podlega dwieście pięćdziesiąt osiem osób. Spójrzmy jeszcze na sąsiadujące powiaty. W powiecie ostrowskim i krotoszyńskim przybyło po siedemnaście nowych zakażeń i po dwie osoby zmarły z powodu COVID. W powiecie tureckim zmarła jedna osoba, która miała chorobę współistniejącą, ale przybyło dwadzieścia cztery zakażonych osób. W powiecie jarocińskim przybyło dwadzieścia trzy nowych i potwierdzonych przypadków koronawirusa. Nie ma ofiar śmiertelnych. Najmniej zakażeń przybyło w powiecie pleszewskim. Tam tylko dwa nowe przypadki. Niestety jest jedna ofiara śmiertelna.
Śmiertelny wypadek na trasie Kalisz-Pleszew. Wczoraj wczesnym popołudniem w Gołuchowie zderzyły się Opel i ciężarówka marki Iveco. Zginął trzydziestodziewięcioletni mężczyzna. Jak się później okazało, ofiarą wypadku jest Krzysztof Kwiatkowski, od lat związany z klubem sportowym Prosna Kalisz, anglista, nauczyciel w szkole Nowych Skalmierzycach.
Do zdarzenia doszło w czwartek po godzinie trzynastej na wjeździe do Gołuchowa od strony Kalisza. Opel czołowo zderzył się z ciężarówką.
Na miejsce zdarzenia zostały zadysponowane trzy zastępy Straży Pożarnych, w tym piętnastu strażaków. Na miejscu stwierdziliśmy, że doszło do wypadku drogowego. Auto, samochód osobowy uderzył samochód ciężarowy. W wyniku tego zdarzenia kierowca samochodu osobowego poniósł śmierć na miejscu.
Ze wstępnych ustaleń policji wynika, że kierowca Opla Astry zjechał na przeciwny pas ruchu i zderzył się czołowo z samochodem ciężarowym marki Iveco, którym kierował trzydziestosiedmioletni mieszkaniec gminy Pleszew.
Ofiara wypadku to trzydziestodziewięcioletni Krzysztof Kwiatkowski, wychowanek i działacz klubu sportowego Prosna Kalisz, anglista, były wykładowca filologii angielskiej na Kaliskim Wydziale Pedagogiczno-Artystycznym U A M, organizator wielu wydarzeń z zakresu sportu i edukacji, jak piłkarskie mecze pracowników U A M i studentów, dziewięćdziesięciopięciolecia Prosny Kalisz czy bezpłatnych zajęć z języka angielskiego dla potrzebujących dzieci. Obecnie był anglistą w szkole w Nowych Skalmierzycach. Rodzinie i bliskim tragicznie zmarłego składamy wyrazy głębokiego współczucia.
Drugi rok z rzędu Kalisz będzie gospodarzem meczu Pucharu Davisa w tenisie ziemnym. Już w pierwszy weekend marca w hali Arena zmierzą się reprezentacje Polski i Salwadoru. Spotkanie to zainauguruje obchody stulecia Polskiego Związku Tenisowego.
Puchar Davisa to najbardziej prestiżowe rozgrywki z udziałem męskich reprezentacji w tenisie. Do Kalisza impreza ta zawita po raz drugi. W marcu zeszłego roku Polacy pokonali w arenie drużynę Hongkongu cztery do zera. Teraz ich rywalem będzie Salwador.
Bardzo się cieszę, że druga impreza tej rangi odbędzie się właśnie w naszym mieście. Ja mam nadzieję, panie prezydencie, że stare chińskie przysłowie, że do trzech razy sztuka, się tutaj w tym, tym razem również sprawdzi. Będziemy w stanie rzeczywiście w takich normalnych warunkach również imprezę, z, które, z którą cieszyć będą się przede wszystkim mieszkańcy, będą mogli oglądając ją na żywo, także mam nadzieję, że ta współpraca, która do tej pory myślę, że się bardzo dobrze układa, ona się przełoży właśnie na to, że, że będziemy w stanie w tych normalnych warunkach również fajną imprezę tutaj w Kaliszu zrobić.
Tegoroczny mecz w Kaliszu będzie wyjątkowym wydarzeniem, bo zainauguruje obchody stulecia istnienia Polskiego Związku Tenisowego.
Puchar Davisa ma już ponad stuletnią tradycję i wydaje mi się, że jest czymś wyjątkowym dla każdego tenisisty reprezentowanie barw narodowych.
Podobnie jak w zeszłym roku polską reprezentację poprowadzi jej kapitan Mariusz Fyrstenberg. Były znakomity deblista powołał już skład na najbliższy pojedynek. O awans do baraży o grupę światową pierwszego Pucharu Davisa powalczą Kamil Majchrzak, Kacper Żuk, Wojciech Marek, Szymon Walków i Jan Zieliński.
Mamy bardzo mocną drużynę, wszyscy są to zawodnicy Lotos P Z T Team. Na tą chwilę jest to Kamil Majchrzak, Kacper Żuk, Janek Zieliński, Szymon Walków oraz, oraz Wojtek Marek. Do składu również ze względów treningowych dołączy tutejszy zawodnik Piotrek Matuszewski, bardzo dobry zresztą.
Więc mamy bardzo mocną ekipę. Jeszcze ta drużyna może ulec zmianie. Wiadomo, będą testy tutaj covidowe w niedzielę oraz w środę, więc trzymamy rękę na pulsie.
Podczas środowej konferencji prasowej, która odbyła się w kaliskim ratuszu, doszło do podpisania umów z nowymi sponsorami i partnerami Polskiego Związku Tenisowego.
W tamtym roku, mimo tragicznie trudnej sytuacji, trudnych decyzji, okazało się, że podjęliśmy słuszne decyzje, które potem, jak pokazały dalsze wydarzenia, e, zostały niejako skopiowane na całym świecie.
Mecz Polska-Salwador odbędzie się w arenie w dniach piątego szóstego marca. Z uwagi na pandemię koronawirusa impreza rozgrywana będzie bez udziału publiczności. Kibice będą mogli ją śledzić na antenie Polsat Sport.
Każdy metr sieci kanalizacyjnej w powiecie kaliskim to inwestycja w przyszłość, bo nasz region stepowieje. Dlatego budowa stacji uzdatniania wody wraz z infrastrukturą to jedne z najważniejszych zadań. Kolejne takie zaczyna gmina Opatówek, która otrzymała dofinansowanie z Urzędu Marszałkowskiego w ramach Wielkopolskiego Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich.
Kilka ostatnich lat w gminie Opatówek to systematyczna rozbudowa sieci wodno-kanalizacyjnej. Miejscowości w aglomeracjach w całości są do nich włączone. Teraz zaczyna się szukanie pieniędzy, by wsie oddalone od Opatówka także zostały skanalizowane. W tym roku taka inwestycja czeka dwie miejscowości.
Jedno z gospodarki ściekowej, a mianowicie będziemy budować kolejny odcinek sieci kanalizacyjnej w miejscowości Tłokinia Nowa, to jest tysiąc sześćset metrów. A drugie ważne zadanie to jest budowa stacji uzdatniania wody w miejscowości Rajsko. Także te dwa, te dwa zadania będą realizowane z dofinansowania właśnie ze środków Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich.
Dofinansowanie z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich wyniesie prawie dwa miliony złotych. Całkowity koszt budowy sieci kanalizacyjnej oraz stacji uzdatniania wody to trzy miliony siedemset tysięcy złotych. Gmina Opatówek była na liście rezerwowej Urzędu Marszałkowskiego.
Są to środki przeznaczone na gospodarkę wodno-ściekową. Limit na każdą gminę w ramach tego działania to było dwa miliony złotych, więc widzimy, że tutaj praktycznie jest on wyczerpany. Są to środki z poprzedniej perspektywy, ale pochodzące z przesunięć dokonywanych przez ministerstwo, ale również z oszczędności poprzetargowych. Stąd możemy zrealizować tą listę i gmina Opatówek jest kolejną gminą w powiecie kaliskim, która po te środki sięgnęła.
Sam program pozwala dokładać pieniądze do wielorakich inwestycji na terenach wiejskich, od remontów sal po budowę infrastruktury. W ostatnich latach Urząd Marszałkowski przeznaczył na wsparcie zadań S P R O W u ponad trzysta milionów złotych.
A potrzeby są ogromne. Tylko ze starej perspektywy gminy już zgłosiły chęć budowy chociażby ponad trzech tysięcy dróg i kolejnych dwóch i pół tysiąca kilometrów wodociągów. W powiecie kaliskim szczególnie te ostatnie inwestycje są wyjątkowo pożądane.
Problem wody jest problemem ogólnoświatowym, dostępu do wody pitnej, a powiat kaliski leży w epicentrum suszy w Polsce. To tutaj jest najmniejsza suma opadów od wielu lat, wręcz od ponad stu lat, więc każda inwestycja, która to poprawia, jest zawsze mile widziana i tak jak powiedziałem, wpływa na jakość życia naszych mieszkańców, dlatego bardzo się cieszymy i zaczynamy budować nową strategię rozwoju powiatu kaliskiego, rozwoju aglomeracji kalisko-ostrowskiej i na pewno problem wody w tej strategii będzie ważnym problemem, który będziemy bardzo mocno akcentować.
Według planów wykonanie sieci kanalizacyjnej w Tłokini Nowej oraz budowa stacji uzdatniania wody w Rajsku mają zakończyć się w tym roku. Los dalszego finansowania zadań z P R O W u, ale też z W R P O to nie wiadoma, ponieważ Urząd Marszałkowski ma otrzymać zdecydowanie mniejsze środki niż do tej pory.
Szczypiorniści Energa M K S Kalisz odnieśli pierwsze w rundzie rewanżowej P G N I G Superligi zwycięstwo. W czwartek w hali Arena podopieczni Tomasza Strząbały pewnie ograli Torus Wybrzeże Gdańsk trzydzieści do dwudziestu trzech.
Kluczowe dla losów spotkania okazały się jego początkowe fragmenty. Przyjezdni mieli wtedy ogromne kłopoty ze sforsowaniem kaliskiej defensywy, a jeśli już doszli do pozycji rzutowych, to na ich drodze stawał świetnie dysponowany Mikołaj Krekora. W efekcie w pierwszych dwunastu minutach gdańszczanie tylko raz znaleźli drogę do siatki, podczas gdy miejscowi czynili to siedmiokrotnie.
Zawsze szykujemy się pod konkretnego przeciwnika. Uważam, że byliśmy bardzo dobrze przygotowani taktycznie. Spełniliśmy to, co trener od nas oczekiwał i niczym wielkim taktycznym nas nie zaskoczyło Wybrzeże. Więc jestem zadowolony z chłopaków, że naprawdę byli, by obrona i bramka była na super poziomie.
Szybko uzyskana przewaga pozwoliła kaliszanom w pełni kontrolować przebieg gry. W ostatnich dwóch kwadransach utrzymywali oni kilkubramkowy dystans nad rywalem. Ostatecznie mecz zakończył się wynikiem trzydziestu do dwudziestu trzech dla M K S-u.
Wnioski zostały wyciągnięte. Dzisiaj od samego początku była koncentracja. W pierwszej połowie rewelacyjna obrona i szybkie, łatwe bramki. Później już troszeczkę bardziej wyrównany mecz, ale jak mówię, no koncentracja i, i pewność siebie to jest klucz do sukcesu.
Najwięcej bramek, siedem, rzucił Mateusz Góralski, a rzuty karne po raz kolejny bezbłędnie egzekwował Kamil Adamski. Dla kaliskiej siódemki było to pierwsze zwycięstwo w rundzie rewanżowej P G N I G Superligi i zarazem udana rehabilitacja za porażkę sprzed kilku dni z Zagłębiem Lubin.
Nie dość, że tam przegraliśmy jedną bramką u siebie, po takiej długiej przerwie długo się na to mecz szykowaliśmy, no i teraz chcieliśmy troszeczkę zmazać tą plamę i to nadrobić. No i na szczęście nam się udało. Jesteśmy zadowoleni z tego meczu.
W tabeli ekstraklasowych rozgrywek M K S plasuje się na piątej lokacie. Następny mecz rozegra szóstego marca w Piotrkowie Trybunalskim z tamtejszym Piotrkowianinem.
W weekend na naszej antenie powtórna emisja programu Seniora na medal. W tym tygodniu to reportaż o Małgorzacie Kraszkiewicz, sześćdziesięciosiedmioletniej jogince, śpiewaczce chóralnej i osobie, która ciągle próbuje nowych wyzwań. Zapraszamy w sobotę i niedzielę o siedemnastej trzydzieści pięć i dwudziestej trzydzieści pięć. A teraz czas na kolejną odsłonę Kalisz w sercu. Dziś w części w języku migowym, bo o tym, za co kochają Kalisz, opowiedzą uczniowie ze specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego dla dzieci słabosłyszących i niesłyszących. A po nich Ilona Kapitaniak, trenerka w klubie sportowym Calisia Nordic Team Kalisz.
Dlaczego kocham Kalisz? Powiedzenie, że dlatego, że tutaj się urodziłam, jest zbyt banalne. Przecież to jest wybór, a nie przymus. Pamiętam to miasto z dzieciństwa, kiedy z rodzicami przemierzałam jego uliczki, oglądając różne zakamarki, kamienice. No i chyba właśnie wtedy zakochując się w tym mieście. To jest miasto, które da się przemierzyć pieszo. Tutaj jest wszędzie blisko. Jest takie kompaktowe. Kaliskim Parkiem zachwycają się chyba wszyscy mieszkańcy innych miast. Zazdroszczą nam tej enklawy zieleni ujętej w ramiona Prosny. Chodzę po nim kilometrami. On jest piękny o każdej porze, ale trzeba tu być, żeby zobaczyć. Oglądać drzewa, które znam od dzieciństwa. Patrzeć, jak rosną. Obserwować, jak żółcą się jesienią miłorzęby przy florze.
A gdy mało mi zieleni, wokół Kalisza jest wiele lasów. Las na Wolicy, las winiarski. To tam mogę chodzić kilometrami i godzinami. Które inne miasto oferuje nam tyle zieleni? Ale miasto to przecież nie tylko miejsca. To przede wszystkim ludzie. Wspaniali, pomysłowi i z inicjatywą, tak jak kaliscy pasjonaci Nordic Walking, członkowie klubu Calisia Nordic Team. Nazwę naszego miasta mamy w nazwie, pewnie dlatego, że kochamy to miasto. Wierzę, że istnieje coś takiego jak genius loci, duch miasta, duch miejsca. I wierzę, że Kalisz też takiego ducha ma. No bo jak inaczej wytłumaczyć, że kocham to miasto?
Jeszcze jest luty, a pogoda już kilka razy nas zaskoczyła. Było trochę zimy i wielkie mrozy. Była i wiosna, i piękne słońce. A teraz? Właśnie, jakiej pogody możemy się spodziewać w Kaliszu w ten weekend? Zapraszamy na prognozę.
Dziś wieczorem na niebie sporo chmur i opady deszczu. Temperatura wynosić będzie sześć stopni Celsjusza. Będzie wietrznie, bo powieje z prędkością osiemnaście kilometrów na godzinę z północnego zachodu, ale porywy możliwe nawet do czterdziestu kilometrów. Na barometrach tysiąc dwadzieścia siedem hektopaskali. Dzisiejsza noc pochmurna, minimalna temperatura to cztery stopnie Celsjusza. Wiatr południowo-zachodni powieje z prędkością do dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę. W sobotę sporo zachmurzenia. Po południu jednak spodziewać się można słońca. Na termometrach maksymalnie osiem stopni powyżej zera. Będzie nieco wietrznie, bo wiatr z północnego zachodu powieje z prędkością nawet do trzydziestu kilometrów na godzinę. Ciśnienie będzie rosło, tego dnia na barometrach tysiąc trzydzieści dwa hektopaskale. W nocy pochmurno, temperatura wynosić będzie zero stopni Celsjusza. Ustanie wiatr, powieje z prędkością dziesięć kilometrów na godzinę z północnego zachodu. W niedzielę na niebie przewaga chmur. Termometry wskażą osiem stopni. Wiatr północno-zachodni powieje z prędkością do piętnastu kilometrów na godzinę. Na barometrach tysiąc trzydzieści pięć hektopaskali. W nocy przewaga chmur. Będzie chłodno, bo na termometrach jedynie jeden stopień powyżej zera. Wiatr północno-zachodni powieje z siłą piętnastu kilometrów na godzinę. W poniedziałkowy poranek zachmurzenie umiarkowane. Słupki rtęci pokażą dziewięć kresek powyżej zera. Ustanie wiatr, bo maksymalna prędkość to pięć kilometrów na godzinę z północnego wschodu. Ciśnienie tego dnia wyniesie tysiąc trzydzieści sześć hektopaskali. W ciągu dnia sporo przejaśnień. Termometry wskażą osiem stopni. Wiatr słaby powieje z prędkością czterech kilometrów na godzinę z północnego wschodu. Ciśnienie będzie się utrzymywać na barometrach tysiąc trzydzieści sześć hektopaskali.
Kilkanaście dni temu spłonął drewniany dom znanego sprzed laty kaliskiego muzyka Wojtka Zgirskiego. Jego przyjaciele, którzy uruchomili zbiórkę pieniędzy na portalu zrzutka kropka p l, apelują o wsparcie. Więcej na ten temat przeczytacie na naszym portalu fakty kaliskie kropka p l. I kończymy magazyn miejski. Dziękuję za uwagę i życzę udanego weekendu.